Ogród Marzeń. Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejny piękny, jesienny, słoneczny, ciepły dzień. W ślicznych kolorach jesień się mieni, ale noce niestety już białe. Ja zaraz zabieram się za porządki w ogrodzie, ponieważ chcę zdążyć przed zimą. I właściwie nie przed mrozem, bo mróz mi nie przeszkadza, ale przed śniegiem. Śnieg, jak już tutaj będzie biało, gruba warstwa, no to wtedy w ogrodzie nie da się zrobić już nic. Jesień, kolorowe liście, igły, sosny, a to dopiero początek, bo tutaj są jeszcze modrzewie. One na razie są bardzo zielone, jeszcze masa liści. To dopiero bardzo skromny początek. Hibiskus bylinowy. Te pędy, które są już zniszczone przez przymrozki, brzydkie i nie będą zimą dekoracyjne, ja wycinam. Te, które są jeszcze zielone, jeszcze zostawiam. Niech jeszcze będzie troszeczkę tutaj tej zieleni w ogrodzie. W szklarni trzeba już robić powoli porządki. Tutaj mam pomidory, paprykę. Paprykę też trzeba pozbierać. Pomidorki są częściowo tak troszeczkę zaczerwienione, ale bardzo niedużo, ale ja je dam na parapet i one tam dojrzeją. Dlaczego już trzeba pozbierać? No dlatego, że pędy pomidorów niestety zrobiły się już brzydkie i to, co urosło, to jest, to, co nie zdążyło, to już nie urośnie. A mamy dzisiaj 16 października, więc i tak bardzo długo cieszyliśmy się w tym roku zbiorami ze szklarni pomidorów, ogórków. No pomidorki są naprawdę zielone, ale są niektóre całkiem bardzo ładne, bardzo duże. Nic nie będę wyrzucała, wszystko wykorzystam. Położę się na parapecie i jeszcze ładnie tutaj dojrzeją. Gdyby szklarnia była bardziej szczelna, mąż zaczął ją uszczelniać, to myślę, że i pomidory jeszcze, i papryka dłużej by tutaj dojrzewały. No dlaczego? No dlatego, że ja widzę, że papryka bardzo dobrze zniosła te przymrozki, które kiedyś były, i pomidory też nie najgorzej. Niektóre pędy są jeszcze bardziej zielone, no niektóre już niestety nie.
Agapanty niebieskie o zimozielonych liściach jeszcze nie wnosiłam do garażu. Wywieźliśmy tylko agapanty o białych kwiatach. Niebieskie zostały, ponieważ jeszcze tutaj miały kwitnące kwiaty i jeszcze mają, a ja wycinam te pędy, które przekwitły, natomiast z kwiatami jeszcze zostawiam, żeby jeszcze tutaj było trochę niebieskiego koloru. No i widzę, że jeszcze z chęcią zaglądają tutaj pszczoły do tych kwiatów, więc na razie nie usuwam, a jeszcze nie mówią nic o przymrozkach, chociaż śnieg u nas na paśmie radziejowej już się pojawił i było już tam biało. Ale u nas na razie, jak widać, słoneczko świeci, jest zielono i jeszcze ciepło, przynajmniej w dzień. No i czas pożegnać już piękne pomidory, szkoda. Ale i tak należy się cieszyć, ponieważ sezon w tym roku był wyjątkowo długi, a myślę, że jak postawimy nową szklarnię z poliwęglanu, to ten sezon i jeszcze nam się troszeczkę wydłuży. I planujemy też podłączyć prąd tutaj do tych szklarni, do kurnika, tak żeby można było zawsze w razie potrzeby wykorzystać. Jeszcze zielone pomidorki zbieram tam, gdzie są, bo one jak położę sobie na parapecie, to mi dojrzeją. No szkoda, no ale co zrobić? No taka pora roku, jesień. Trzeba przygotować tutaj szklarnię na wiosnę, a przede wszystkim przygotować, ponieważ będę chciała tutaj przewieźć rośliny, zioła, które rosną w donicach, ale też i inne rośliny i tutaj właśnie przezimować. Przykryję agrowłókniną i myślę, że powinny sobie tutaj poradzić.
Tutaj mam jeszcze piękne dalie. Dalii nie wykopuję, ale usuwam podpory, które, jak się okazało, nie do końca zdały egzamin. Dlaczego? Ponieważ postanowiłam zabezpieczyć wszystkie dalie i niestety nie był to dobry pomysł, ponieważ te wysokie należy tylko zabezpieczyć, bo one się właśnie przechylają. I należało dać im po 4 pręty albo przynajmniej 2, żeby się nie przechylały. No ale człowiek uczy się na własnych błędach. Myślę, że w następnym roku się poprawię i zrobię im tutaj inne podpory. Sznurki zbieram, bo sznurki jeszcze są dobre i jeszcze mogą okazać się bardzo pomocne w następnym roku. Oj, pręty. Chyba już ostatnie donice przewożę z ogrodu. Te z ziołami przewiozę do szklarni i tam będą zabezpieczone dodatkowo agrowłókniną. Natomiast zostały mi jeszcze dwa niebieskie agapanty, których mi bardzo żal. Został jeszcze laur wawrzyn i chyba agapant. Nie agapant, tylko przepraszam, agawa. Agapanty dwa niebieskie, tak. I przewożę, to już są ostatnie donice, no troszeczkę szkoda, no ale cóż, wiosna już będzie niedługo, więc z powrotem wyjadą donice do ogrodu. No to jedziemy. Agapant jeszcze pięknie kwitnie ostatnim kwiatkiem, szkoda go, ale już w ten sposób przewożąc ostatnie donice do piwnicy z ogrodu, żegnamy lato. Niestety, witamy jesień, tak już na poważnie. I tak w tym roku troszeczkę później nieraz zdarzało się tak, że trzeba było na początku września przewozić rośliny doniczkowe do piwnicy, ponieważ pojawiały się już nie przymrozki, a dosyć silne mrozy. W tym roku na razie jeszcze nie jest tak źle. I cóż, drodzy Państwo, no żegnam się z Państwem, ale myślę, że się jeszcze nieraz zobaczymy, a z roślinami zobaczymy się na wiosnę. Do zobaczenia.